Witam kochani na moim kanale, a to jest kanał o zdrapkach, jak się orientujecie. I właśnie ja dzisiaj przygotowałem taki oto niesamowity pakiet, aż sam nie mogę w to uwierzyć. Normalnie naliczyłem tutaj zdrapek aż za 90 euro. Zobaczcie, dwie Magic Perle po 20. Obok kolega, który chciał coś pokazać. I on mówi, że na pewno warto oglądać dzisiejszy odcinek i zaczniemy pierwszą zdrapeczkę za 5 euro. Jest to magiczna perełka i w niej można wygrać 50 tysięcy euro. Ok, więc zaczynamy zdrapywanie, a w niej musimy znaleźć perełkę, czyli symbol perełki i wtedy daje nam od razu wygraną. I mamy tak, kielich, auto, czyli taki symbol auta, do tego jest diament i uwaga, mamy skrzynię, zamek i ostatnia szansa. Nie, niestety zdrapeczka tym razem się nie popisała. Dziękujemy i zapraszamy na następną zdrapkę. A ta zdrapka jest niesamowita. Złota siódemka z numerem 27, 10 szans, 100 tysięcy można wygrać, tylko drapać, widzowie. I zaczęło się od 2, 8. Oczywiście mam nadzieję, że weekend zaczął się u moich widzów cudownie i tak powinno być. To ten filmik jest na rozweselenie weekendu. Jak ktoś by miał może jakiś inny humorek. Widzowie, to co, drapiemy dalej i mamy 6, 4, 9, 0 i niestety zdrapeczka nie tym razem, ale na pewno nieraz jeszcze wróci, tak jak tutaj wieża Eiffla. No i proszę bardzo, nie minęła sekunda, a na tapecie zdrapka z numerem 59 x20 również za 5 euro z multiplikatorem. I tu mamy oto takie szczęśliwe liczby 23, 29, 27, jak i liczba 20. Oj, żeby tylko gdzieś te liczby tutaj na dole nam się pokazały. Widzowie, co wy na to? Ok, to mamy 14, 26, 12, 26 po raz drugi, 19, 28 o numer, 21 o numer, 13 nie mamy, 11, 24 również obok, 16 do tego jest i następnie mamy 25, jak i liczba 18, 18 po raz drugi i 30 również oboczek, ewentualnie by było razy 5, ale nie tym razem.
I następna zdrapka, też fajna, 2,5 tysiąca na miesiąc z numerem 55. I tu mamy trzy szczęśliwe liczby, a nimi są 26, 25, jak i 29. Proszę bardzo. No to co? Zaczynamy zabawę, przygodę zdrapkową. I proszę bardzo, 24, 11, 30, oboczek i 17. Niestety. Następnie niżej 19, 22 i 12, jak i 23. Również druga linijka nie wypaliła, ale trzecia za to może uratuje tutaj 18, 27, 13 i 16. Dziękujemy. Bonjour. Chyba to nie było do widzenia bonjour. Odwrotnie raczej, ale bonjour mówię za to tym oto magicznym wyjadaczom. Zobaczcie te dwie czerwone magiczne perełki. Widzowie, ja na pierwszy plan biorę za 10 euro platynową siódemkę. Pół miliona można euro wygrać. Widzowie, ostatnio dwie siódemki mi się trafiły tu. Zobaczymy, jak tym razem się potoczy. Zdrapaczek weekendowy gotowy. To co, zaczynamy. I mamy tak. Na dzień dobry. Liczba 1, a pod nią dziewiątka wyskoczyła nagle. Aż się nie chce wierzyć. Taka odwrócona dziewiątka, czyli szósteczka, piątka, na pewno czwórka będzie nie 16, czyli zdrapki są nieprzewidywalne. 19 i ja mówię, że będzie 18. One mnie normalnie nie słuchają. 15, 11. Drapiemy widzowie dalej. Szóstka wyskoczyła. 14, a ja tylko przypomnę, że siódemka nas interesuje, gwiazdka albo pik. I 15, 13. Jeszcze są 4 szanse. 18, ósemka, 28 chciałem powiedzieć, a to czwórka, 3 i na pewno 2 albo i kot, czyli platynowa siódemka tym razem się nie popisała. Dziękujemy widzowie. Czy ja muszę coś tu mówić? Śmietanka ze śmietanki, śmietanki. Czyli naprawdę trio konkretne i na pierwszy ogień idzie diamentowa siódemka. Wygraj 1 milion. Widzowie, 24 szanse i tylko te brylantyciki się teraz liczą. Raczej liczy się to, co jest pod nimi, a szukamy siódemki, podwójnych siódemek i brylanta i wtedy zaczyna się przygoda weekendowa na całego widzowie. Mam nadzieję, że u was elegancko.
Nie ma jak to dobry film przy sobocie sobie obejrzeć ze zdrapkami na przykład na moim kanale. Oczywiście ja nie muszę dużo mówić, widzowie. Pamiętacie o mnie, o subskrypcji, o followersie, kciuku, komentarzu. To chyba wiecie wszyscy. Dziękuję za to. Ale wracamy do zdrapeczki, bo już, zobaczcie, połowa zdrapki za nami prawie. I tu widzę liczbę 2. Czy będzie siódemka? Mamy 25 do tego, 22. Prawie jak dwie siódemki, ale niestety tam dycha jeszcze wpadła na koniec. Niestety nie zgadza się. 12. Co do tego mamy liczba 14, jak i liczba 20. Cudowne te liczby, ale nie te, które szukamy. 21, 5 i następnie mamy 15, jak i 23 liczba. Ależ niesamowita jedenastka wyskoczyła, dziesiątka i szesnastka. Ostatnie dwie szanse, ostatnie pociągnięcie, trzynastka i teraz na pewno będzie druga trzynastka, czyli zdrapeczka żegna się z nami. Widzowie, czy te zdrapki uratują dzisiejszy zdraping? Mamy 2 i 3. A historia była niesamowita. Chciałem kupić jedną dwójkę, a pani, nie wiem jak zaczarowana, wyciągła mi dwie zdrapki i kasuje mi. Ja mówię, hola, hola, ja chciałem tylko jedną zdrapeczkę za 20 euro. To co, mam oddać? Nie, niech zostanie. Widzowie, i zobaczymy za chwilę, czy pożałuję tej decyzji. Czyli mamy domek, chyba to był ten dla ptaszków domek, czyli zima. Trzeba zbudować domek dla ptaszków, nawet dwa, nie żałujcie, bo już czas. No i wyciągnąć z sejfu, albo ze skrzyni raczej, a może i z auta te właśnie brylanty i schować do worka. I na pewno faraon się pokazał, jak i mamy sztabki, zamek, zamek. <laughs> Widzowie, już pół zdrapki za nami. Co za emocje. Widzowie, czyli te 20 euro będzie puszczone ze zdrapkami, czyli z dymem. Zobaczymy za chwilę. Mamy walizka, zegarek po raz kolejny. I przypominam, że już jesteśmy po drugiej stronie zdrapki. Korona, safe.
Do tego auto wyskoczyło i uwaga, jest worek. A ja tu widzę ostatnie 4 szanse i cały czas liczę na wygraną. Faraon, ostatnie 3 pociągnięcia, widzowie. Oj, chyba nic z tego nie będzie. Niestety, jest! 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 Perła, jest to, co chcieliśmy. Widzowie, jednak się uratował ten zdraping. Na pewno coś wygraliśmy. Na pewno chyba powinno być 20 euro w dwójce. Jestem ciekaw, czy w jedynce ktoś wygrał. 30. Proszę bardzo. 3 dychy przy sobocie, jak znalazł. Widzowie, od razu humor poprawiony. Chyba pójdę się przebiegnąć, ale zanim to zrobię, wydrapnę razem zdrapeczkę z numerem 3. I historia nieziemska była, czy tą trójkę pani nam wcisła, widzowie, to się przekonamy, czy sprzedawczyni była szczera. Mówi, bierz, bo będzie wygrana. No to okej, mówię, sprawdzimy. Dobra, i mamy następny symbol, jest to portfel. Znowu domek się pokazał, czyli bank raczej taki zły domek i kielich, jaki jest! Nie wierzę, jest perełka. Widzowie, mamy to, czyli w drugiej zdrapce pod rząd wyskoczyła nam perełka, czyli wygrana. Jest to cudownie, zaraz będziemy odkrywać, zobaczymy, co w tej zdrapce będzie. Czyli w tamtej dało 30, a w tej ciekawe. Ja jestem ciekaw, a wy widzowie, czy wy jesteście ciekawi? Zaraz to odkryję. Dokończmy ją wydrapać i znowu ten dziwny domek. Te domki powinny być zlikwidowane na tym świecie i by na pewno nie było tyle problemów. I zamek do tego. Uwaga, jeszcze mamy 5 pól i na pewno ta zdrapka jest wygrana. Ewentualnie zwrot, diament, jak i zamek i ostatnie mrugnięcie, pociągnięcie i niestety tam nie było, ale widzowie, świętujemy przy sobocie dwie perełki, aż nie mogę w to uwierzyć, czyli mamy taką legendę od 20 do miliona. I teraz uwaga, chwila prawdy. Chwila prawdy, uwaga, co tu będzie? Widzowie, super, super, mamy 20 do kompletu i podsumujmy ten dzisiejszy odcinek, czyli łącznie było 90 euro zainwestowane w zdrapki, udało się wyciągnąć z tego 5 dych, większa połowa. Ja wiem, czy się cieszyć, czy płakać. Ach, ze względu na weekend chyba jest ok.